Wiosna. Jak zwykle już w marcu na lotniskach aeroklubowych zaczęło żywszym tempem tętnić życie. W ruch poszły silniki, a na tle wczesnowiosennego nieba coraz częściej zaczęły się pojawiać smukłe sylwetki szybowców. Rozpoczął się nowy sezon. W pierwszym roku nowego tysiąclecia państwowości polskiej i w dwudziestym trzecim roku Polski Ludowej. Jeżeli uważacie, że podkreślając to popadamy w patos, wybaczcie, ale mamy po temu szczególne powody. W tym czasie odbyło się kolejne spotkanie lotniczych działaczy, które w historii lotnictwa odnotowane zostało jako ósmy krajowy zjazd Aeroklubu P R L. Przybyli nań z całej Polski najlepsi z najlepszych, najbardziej zasłużeni z zasłużonych, rekordziści i mistrzowie, seniorzy i młodzież. Wielu spośród nich już w przeddzień zjazdu spotkało zaszczytne wyróżnienie, stanowiące równocześnie jakże należny im wyraz uznania. Odznaczenia ministra obrony narodowej, medale za zasługi dla obronności kraju otrzymało w tym dniu stu trzydziestu działaczy lotnictwa. Gdyby spisać zasługi każdego z nich, zajęłoby to zapewne wiele miejsca, a cóż dopiero wszyscy razem wzięci. To przecież żywa historia, to dzień dzisiejszy i jutro naszego lotnictwa. Żeby dowiedzieć się czegoś konkretniejszego na ten temat, spróbujmy włączyć się w nurt obrad zjazdu. Jan Antoniszczak to honorowy prezes Aeroklubu Krakowskiego, którego jako jednego z pierwszych spotykamy w kuluarach.
Panie prezesie, przepraszam pana bardzo. Jak wiemy, w Aeroklubie, w Aeroklub Krakowski y, zajmował się organizacją Muzeum Lotniczego. Cóż by mógł pan nam na ten temat powiedzieć?
No może najważniejszą chyba rzecz, że Kraków jest samym miastem muzeów i ma ich kilkanaście. Tak. A to jest chyba najmłodsze muzeum i najszybciej zorganizowane, bo inicjatywa powstała z, chyba przez Radę Seniorów przy Aeroklubie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej w sześćdziesiątym czwartym roku, w sześćdziesiątym drugim roku. W sześćdziesiątym czwartym już była pierwsza ekspozycja. No i teraz zapadła decyzja, że Naczelna Organizacja Techniczna przejęła to muzeum, pierwsze muzeum w Polsce lotnictwa pod swoją opiekę. Aeroklub, no władze miejskie, władze polityczne stwarzają opiekę. Myślę, że ona będzie w formie chyba jakiejś rady opiekuńczej. Chciałbym jeszcze jedną rzecz podkreślić, że jeżeli chodzi o pierwszą ekspozycję w sześćdziesiątym czwartym roku, to zwiedziło ją w dwóch miesiącach ponad sto tysięcy ludzi, w tym większość młodzieży. Świadczy to jednak o zapotrzebowaniu tego rodzaju muzeum. No, na koniec chyba podziękowanie. Decyzję właściwie przeprowadził nam marszałek Polski Marian Spychalski.
Kraków szczyci się lotniczą wystawą, a Jelenia Góra? Posłuchajmy, co powie nam na ten temat prezes Aeroklubu Jeleniogórskiego Władysław Kuczera.
Panie prezesie, jak wiadomo, w naszej gospodarce wysoko cenimy sobie dewizy.
Tak.
Może nie wszyscy się orientują, że Aeroklub w specyficzny sposób również dostarcza nam dewizy. Właśnie pana Aeroklub. Może pan będzie uprzejmy coś na ten temat.
Tak, więc do nas od ubiegłego roku przyjeżdżają piloci zagraniczni, którzy chcą zrobić diament wysokościowy, to jest ponad pięć tysięcy metrów. Przyjeżdżając do nas, płacą dewizami z danego kraju, z jakiego pochodzą. E, oczywiście ten diament nie jest na zawołanie, bo muszą być warunki odpowiednie. Oni już orientują się u siebie według warunków meteorologicznych i przyjeżdżają. Ubiegłego roku tak się szczęśliwie trafiło u nas, że w jednym dniu zostało zrobionych dwadzieścia diamentów, w tym czterech Duńczyków, coś pięciu czy sześciu Niemców, prawda, z N R D. E, następnie mieliśmy ubiegłego roku z Wenezueli dwóch Polaków, e, Szweda, Francuzów czterech. Jednym słowem, ten ruch do nas, obcokrajowców, na diament wysokościowy jest coraz to większy. No i oczywiście płacą za to wszystko dewizami.
W kuluarach spotkaliśmy także dyrektora Lotniczego Zespołu Usług Gospodarczych inżyniera Jana Krężałka i poprosiliśmy również o kilka słów.
Przedsiębiorstwo Usług Lotniczych i Produkcji Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej ma bardzo ważny odcinek pracy dla gospodarki narodowej. Naszym jest niższa współpraca z rolnictwem, leśnictwem, gospodarką komunalną i przemysłem częściowo. Chodzi tu przede wszystkim o ochronę roślin. Samolot jako nowoczesne narzędzie w dziedzinie postępu technicznego jest najbardziej wydajną maszyną rolniczą. Samolot pracuje za pięćdziesiąt sześćdziesiąt ciągników, samo, względnie za sześćdziesięciu ludzi. Przytem obsługuje go tylko dwie osoby. Samolot ma pięćdziesiąt do stukrotnie większą wydajność jak ciągnik. Tak, że dzięki właśnie tym jego walorom kolosalnym, technicznym, jak też dodatkowym, że nie niszczy upraw, nad którymi unosi się, rozpylając owadobójcze środki chemiczne, daje dodatkowe efekty bardzo poważne i bardzo znaczne dla gospodarki narodowej. Te efekty można by określić w każdym razie w poważnych setkach milionów złotych dodatkowych korzyści dla gospodarki narodowej.
Przenieśmy się teraz na salę obrad. Ósmy Krajowy Zjazd otwiera prezes Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej Stefan Antosiewicz.
Towarzysze delegaci, szanowni goście, w imieniu ustępującego zarządu Głównego Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej witam serdecznie wszystkich zebranych uczestników ósmego Krajowego Zjazdu naszego stowarzyszenia. Szczególnie gorąco pragnę przywitać dostojnych gości, którzy swoim udziałem zaszczycili naszą dzisiejszą uroczystość.
Miłym akcentem zjazdu lotniczego było wręczenie dyplomów F A I imienia Paula Tissandier.
Pierwszy dyplom Józef Olszewski, przewodniczący naszego zjazdu. Drugi dyplom Czesław Mankiewicz, również przewodniczący tego zjazdu. Tak się stało. I trzeci dyplom Zdzisław Reguła, członek Głównej Komisji Rewizyjnej. Przepraszam bardzo, że nie wychodzę, ale tu jest tak ciasno, że nie mogę wyjść. I gratuluję serdecznie.
Pilot szybowcowy Stanisław Józefczak z Aeroklubu Tatrzańskiego otrzymał medal imienia Czesława Tańskiego. Zjazdy lotnicze to sejmiki ludzi dorosłych. Nie uchodzą one jednak nigdy uwadze rozmiłowanej w lotnictwie młodzieży. Przynosi ona zawsze ze sobą wzruszające, serdeczne życzenia.
W imieniu wielotysięcznej rzeszy młodzieży z kół lotniczych i harcerskich drużyn lotniczych witamy serdecznie delegatów na ósmy Krajowy Zjazd Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Jesteśmy dumni z osiągnięć sportowych naszego lotnictwa. Z naszej strony pragniemy zapewnić Was, drodzy delegaci, że dołożymy starania, aby nasze młodzieńcze siły w połączeniu z wytężoną nauką i pracą mogły godnie kontynuować tradycję naszych skrzydeł i pomnażać wasz dorobek dla chluby naszej ukochanej ojczyzny, Polski Ludowej.
Odznaczenia i dyplomy, życzenia i gratulacje to bardzo miła część każdego zjazdu. Miła, lecz nie najważniejsza. Delegaci największe korzyści spodziewają się zawsze wynieść i wynoszą z części roboczej, konkretnej i rzeczowej dyskusji. Wprowadzenie do takiej właśnie dyskusji wygłasza prezes Aeroklubu P R L Stefan Antosiewicz.
Towarzysze delegaci, spotykamy się dzisiaj na kolejnym naszym ósmym Krajowym Zjeździe Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, najwyższej instancji naszego stowarzyszenia, ażeby, jak zwykle w takich okazjach, dokonać spojrzenia wstecz, podsumować i ocenić wyniki pracy w minionym okresie i ażeby na podstawie wyciągniętych z tej oceny wniosków nakreślić dalsze kierunki i zamierzenia działalności naszego stowarzyszenia na następny okres.
Delegaci z zainteresowaniem wysłuchali wystąpienia głównego inspektora lotnictwa generała dywizji pilota Jana Raczkowskiego.
Szanowni towarzysze delegaci, pozwólcie, że z okazji ósmego Krajowego Zjazdu Aeroklubu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej przekażę Wam, a za Waszym pośrednictwem wszystkim członkom, działaczom społecznym i sympatykom lotnictwa sportowego serdeczne pozdrowienia i życzenia pomyślnych obrad od ministra Obrony Narodowej, marszałka Polski Mariana Spychalskiego, od kierownictwa Ministerstwa Obrony Narodowej i od wszystkich lotników wojskowych.
W dalszej części swego wystąpienia główny inspektor lotnictwa szczegółowo omówił rolę i zadania Aeroklubu P R L jako organizacji stanowiącej ważne i cenne zaplecze lotnictwa wojskowego oraz mocne ogniwo w systemie ludowej obronności.
Proszę o zabranie głosu ministra Stanisława Mroczka.
Pragnę przede wszystkim przekazać Wam serdeczne pozdrowienia od kierownictwa Ministerstwa Komunikacji i od Zarządu Głównego Związku Zawodowego Transportowców i Drogowców, który mnie do tego upoważnił, i życzyć Waszemu zjazdowi pomyślnych obrad.
Po przemówieniu ministra Mroczka rozpoczęła się ożywiona dyskusja na temat dotychczasowych osiągnięć i zadań lotnictwa sportowego.
Ministerstwo Komunikacji
Podczas przerwy w obradach otwarta została specjalna wystawa obrazująca kilkudziesięcioletnie tradycje oraz ponad dwudziestoletni dorobek lotnictwa sportowego w Polsce Ludowej. Sama wystawa ze względu na bogatą treść i nienaganne walory artystyczne godna byłaby oddzielnego potraktowania. Zgodnie z intencją naszej wizyty wykorzystajmy ją jednak jako oprawę i tło do kontaktu z ludźmi biorącymi udział w ósmym zjeździe.
Metody lotniczego szkolenia młodzieży w Aeroklubie Wrocławskim przedstawił prezes Julian Buczak.
Aeroklub Wrocławski ma duże doświadczenia na odcinku współpracy ze Związkiem Harcerstwa Polskiego. Może pan, panie prezesie, będzie uprzejmy nam powiedzieć, na czym ta współpraca polega i co w efekcie wam daje?
Od pierwszych dni założenia Aeroklubu zawsze przywiązywaliśmy dużą wagę do pracy z młodzieżą. Od przeszło dziesięciu lat we Wrocławiu istnieje szczep harcerski Błyskawica, który dysponuje nawet własnym samolotem. Organizujemy na co dzień kursy dla instruktorów lotniczych spośród młodzieży, którzy następnie troszczą się i działają w kołach lotniczych. Poza tym prowadzimy szereg modelarni, mamy ponad sześćdziesiąt drużyn w mieście Wrocławiu o tematyce harcerskiej. Nasi przedstawiciele zasiadają w Radzie Przyjaciół Harcerstwa Polskiego, co ma ścisły związek i wpływ na podnoszenie poziomu jego pracy i zainteresowania w zainteresowaniach lotniczych. I to chyba jest główny powód, dla którego się tak troszczymy. Zapewnia to bowiem udział nowych i dopływ nowych kadr do pracy w Aeroklubie na przyszłych pilotów, skoczków, szybowników.
Czy wyraźnie daje się za, zauważyć we Wrocławiu przewaga młodzieży z harcerstwa, jeśli chodzi o przyjmowanych na szkolenie do aeroklubów?
Tak się składa, że głównie piloci nasi, szybownicy, modelarze rekrutują się bądź to z byłych harcerzy, bądź to spośród członków Z M S, Z M W. To jest nasze naturalne źródło dopływu. Chciałbym zwrócić jeszcze bardzo uwagę na jeden bardzo istotny moment, mianowicie podjęliśmy się ostatnio przeszkolenie kilkudziesięciu nauczycieli, którzy prowadzą zajęcia praktyczne z młodzieżą. Nauczyciele ci, jako fachowcy, modelarze, będą rozwijali właśnie tą politechniczną działalność w szkołach, co znowu zwiększy zainteresowanie młodzieży pracą i problematyką lotniczą.
W dziale poświęconym lotniczemu przysposobieniu wojskowemu spotykamy głównego inspektora lotnictwa, generała dywizji pilota Jana Raczkowskiego. Posłuchajmy.
Obecnie stosowany system szkolenia w lotnictwie został wypracowany parę lat temu wspólnie z Aeroklubem i wydaje mi się, że na tym etapie jak najbardziej nam odpowiada. Mianowicie chodzi mi o to, że początek przygotowania pilota wojskowego rozpoczyna się już na lotniskach Aeroklubu. Mam na myśli L P W pierwszego stopnia, L P W drugiego stopnia. Wydaje mi się, że chyba nie ma potrzeby w tej chwili mówić o programach szkolenia na L P W pierwszego czy drugiego stopnia. To są sprawy znane.
Ale sądzę, że warto wspomnieć i warto podkreślić, że w tej chwili nasze programy szkolenia pilotów w wojsku są ściśle związane z programem szkolenia w L P W pierwszego i drugiego stopnia. To jest jeden proces przygotowania pilota. <clears throat> Gdyby, powiedzmy sobie, w tej chwili kazano zmienić nam ten dobry system, ten dobry system szkolenia, to my wojskowi z całą pewnością bronilibyśmy tego systemu, dlatego że on jest dobry, on zdaje egzamin, dlatego że my, przyjmując młodego człowieka do szkolenia w wojsku, mamy już jego w jakimś sensie przygotowanego do pracy w lotnictwie. Od strony, nazwijmy to, psychicznej, od strony moralnej. No i troszeczkę już młody kandydat do lotnictwa wojskowego ma jakieś obycie z powietrzem.
Znamy już relację Aeroklub a wojsko. Nie jest to jednak jedyna relacja, jaką Aeroklub P R L może z satysfakcją odnotować na swym koncie. Posłuchajmy więc jeszcze dyrektora Polskich Linii Lotniczych LOT, inżyniera Jana Zwierzyńskiego.
Lot w ostatnich trzech lat wziął kilkudziesięciu pilotów z aeroklubu z terenu całej Polski. W tej grupie byli zarówno wybitni sportowcy, jak i instruktorzy. Według naszej oceny cenniejszym nabytkiem dla nas są instruktorzy, zwłaszcza ci, którzy mają techniczne wykształcenie. Można podać szereg nazwisk, to jest Grzędzielski z Warszawy, Wójcicki z Krosna, spośród zawodników Makula ze Śląska. Część z nich już dzisiaj jest kapitanami na Iłach czternastych, a szereg innych drugimi pilotami. Makula, Polak i kilku jeszcze szkoli się obecnie na samolotach A N dwadzieścia cztery. Trzeba o tej całej grupie powiedzieć, że bardzo szybko awansowała na skutek tego, że z jednej strony ci ludzie mieli dobre przygotowanie, a z drugiej strony były potrzeby. O ile w czterdziestych, pięćdziesiątych latach trzeba było czekać na awans na kapitana około ośmiu lat, to ci młodzi, którzy przyszli z aeroklubów w roku sześćdziesiątym czwartym i piątym awansowali w ciągu dwóch, trzech lat. No, y, okazuje się, że obecnie y, wyczerpaliśmy praktycznie wszystkie zasoby doświadczonych pilotów i instruktorów w aeroklubie i obecnie stoi y, ostra potrzeba wzmożenia szkolenia pilotów przez aerokluby, tak żeby za dwa trzy lata można było znowu dużą grupę wyciągnąć do lotu. Jesteśmy z tych ludzi generalnie mówiąc zadowoleni.
W dziale szybowcowym wystawy spotkaliśmy pana inżyniera Śmielkiewicza, konstruktora szybowcowego, i pana Jerzego Popiela, znanego wyczynowca, znanego na świecie szybownika.
Proszę panów, dzięki panom szybownictwo polskie znane jest na całym świecie. Jak dobiliście się takich doskonałych sukcesów i osiągnięć?
O, należy się małe sprostowanie, oczywiście to jakąś tam może cegiełkę mamy w tej dziedzinie, prawda, jeśli chodzi o rozsławienie polskiego szybownictwa.
Na sukcesy i dobre imię polskiego szybownictwa składa się nie nasz, nie nasz osobisty dorobek. Nad tym pracuje dużo kolegów i na pewno oni mają większy wkład niż my w to. Po prostu po to, żeby raz zbudować szybowiec, a dwa potem dobrze na nim latać, nie wystarczy praca jednego pojedynczego człowieka. Szybowiec konstruuje duża grupa ludzi, których każdy ma bardzo duży wkład i szczególnie powiedzmy takich szybowców typu jak Zefir czy Foka, gdzie, który prowadził inżynier Szuba, inżynier Okarmus. Tam bardzo wyraźnie się dawało odczuć właśnie konieczność pracy zespołowej. Zagadnienia były mocno skomplikowane. Jeżeli chodzi o samo latanie, to też sądzę, Jurek, to nie jeden pilot te sprawy po prostu wypracowuje, to jest też kwestia współpracy w powietrzu, jakiegoś szkolenia, trenera i tak dalej, prawda?
Tak, no trzeba tutaj podkreślić, że polscy piloci na przestrzeni powiedzmy ostatnich dziesięciu lat latania wyczynowego wypracowali pewien specyficzny poziom taktyki latania. I głównie dzięki temu, prawda, mamy pewne osiągnięcia w szybownictwie. Tu właśnie trzeba podkreślić dużą pracę teoretyczną niektórych kolegów z dziedziny wyczynu szybowcowego, na przykład pracę kolegi Makuli, kolegi Kirakowskiego jeszcze wcześniej, prawda? No i później na każdych kolejnych mistrzostwach Polski oczywiście i te prace teoretyczne zostały jakoś praktycznie potwierdzone i jakieś wnioski praktyczne z tego wyciągnięte. I właśnie wypracowaliśmy w sumie tą taktykę jakiegoś latania polskiego i tak mniej więcej oceniają nas na świecie właśnie, że mamy tą swoistą taktykę latania.
Powiedzieliśmy na wstępie, wiosna, jak zwykle na lotniskach, zaczęło żywszym rytmem tętnić życie. Aby utrzymać to tętno i rytm, czuwają najbardziej doświadczeni działacze lotnictwa. Czuwa wielotysięczna ofiarna kadra. Czuwają dziesiątki tysięcy gorących serc, mózgów i rąk członków stowarzyszenia. Szeregi te rozwinięte w bojowe tyraliery na dziesiątkach aeroklubowych i szkolnych lotnisk dążą w nieustannym marszu ku najwyższemu celowi, jakim jest zagwarantowanie nienaruszalności granic powietrznych oraz wolności i niepodległości naszej socjalistycznej ojczyzny.